Witam, nazywam się Artur Zembrowski. Założyłem firmę Artbud Artur Zembrowski. Zajmuję się kompleksową sprzedażą systemów dociepleń i wynajmem rusztowań. Firmę założyłem w grudniu 2017 roku. Środki na otwarcie firmy pozyskałem z LGD Tygiel Doliny Bugu. Główną moją dziedziną jest sprzedaż systemów do ociepleń. Poszłem krok dalej, robię wnioski z czystego powietrza dla klientów. No, rynek wymusił, więc startuję też w przetargach na ocieplenia budynków. Za środki pozyskane z Unii zakupiłem ładowarkę, kamerę termowizyjną, rusztowania i sprzęt biurowy, laptopa, drukarkę. Swoją firmę promuję w lokalnych gazetach, jak i w internecie umieszczam ogłoszenia, a najwięcej wiadomo drogą tak zwaną pantoflową dociera do mnie klientów. Większą grupą klientów są to klienci indywidualni, ale współpracuję też z kilkoma firmami, które biorą ode mnie materiał na swoje budowy. Widoczna tutaj ładowarka została zakupiona ze środków unijnych. Służy mi ona do załadunku i rozładunku towarów, a w szczególności palet z klejem do tynków. Największą konkurencją dla mojej firmy jest konkurencja w sprzedaży materiałów. Tak? Trzeba schodzić z marży, bo jest sporo punktów, powiedzmy, w Sokołowie hurtowni budowlanych, które stanowią dla mnie konkurencję. Ponieważ nie mam aż tak wielkich kosztów, plac mam swój, zatrudniam tylko jednego pracownika i na tym mogę zejść na cenie materiałów i jestem konkurencyjny cenowo, jak i jakościowo. Staram się bardzo dobrej jakości materiał sprzedawać klientom. Moja firma świadczy również usługi wynajmu rusztowań. Z roku na rok jest coraz większy popyt na wynajem tych rusztowań. No, konkurencja tutaj na rynku jeszcze nie jest aż tak duża, powiedzmy, jak w Warszawie czy w większych miastach. Jesteśmy w obiekcie, który moja firma Jako pierwszy obiekt, który wykonałem razem w konsorcjum. Jest to przetarg ogłoszony przez OSP Czekanów. Wykonałem tutaj elewację zewnętrzną, wymieniłem stolarkę okienną, drzwiową i zrobiłem dach razem z ociepleniem. To jest stropodach, został docieplony. Zachęcam klientów do współpracy z moją firmą.